Hej kochani, witam się z wami serdecznie w kolejnym vlogu. Witam się z wami niedzielnie. W końcu vlog. Ostatnio były trochę inne filmy. Słuchajcie, jesteśmy z dziewczynami i z psem na spacerze. Dziewczyny na rowerach, ja z wózkiem, pies na smyczy i sobie spacerujemy. I dzisiaj chciałam wam trochę pogadać, poopowiadać o tym, z racji tego, że święta już tuż, tuż, jak święta wielkanocne obchodzone są tutaj w Holandii. Zapraszam! Okej, zatrzymaliśmy się na ławeczce, chwilę pogadamy. Kochani, są ze mną moje dwie córki, Julia i Ania, które e, razem ze mną coś wam opowiedzą, bo dla nich jakby ta kultura holenderska jest trochę bliższa, bo wiecie, jednak mają e, przyjaciół, kolegów, koleżanki, szkoła i tak dalej, także e, całkiem nieźle, myślę, orientują się, jak to wygląda ze świętami w Holandii. Z tego, co ja wiem, to na około dwa tygodnie przed już mogę zaobserwować tutaj, że Holendrzy stroją e, domy, stroją drzwi wieńcami, e, pojawiają się e, kolorowe ozdoby jak jajeczka i tak dalej, i tak dalej. Rośliny przed domami też są e, ozdabiane i wydaje mi się, nie wiem, czy mam rację dziewczyny, powiedzcie, że Holendrzy mają trochę fioła na punkcie właśnie e, ozdabiania domu, zarówno jak i przed świętami Bożego Narodzenia, tak samo teraz na Wielkanoc bardzo, bardzo dużo ozdób e, widać i wygląda to pięknie, nie?
Tak. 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 Tak, bardzo.
Tak, ładnie.
Pięknie zdobią domy. E, kolejna sprawa, dziewczyny, je, pamiętacie w przeszłości, jak byłyście trochę młodsze i chodziłyście do młodszych klas, jak e, przygotowywałyście się do e, Wielkiej Nocy? Czy robiłyście jakieś koszyczki na jajeczka albo...
Nie, nie pamiętam.
Um, ja pamiętam coś, co...
Głośno, Ania, musisz.
Ja pamiętam co, coś, co e, Jula robiła, taki koszyk. Musiała przeplatać e, e, po kawałki papiera.
Tak, koszyki z papieru.
A no tak.
Dzieci robią, szczególnie te małe dzieci, e, wykonują właśnie mm, koszyki, które później zostawiają w ogródku i wiadomo, po wielkanocnym śniadaniu, które też wygląda trochę inaczej, bo nie jest jedzone z samego rana, a jest czymś pomiędzy śniadaniem a lunchem. E, Właśnie po posiłku dzieci e, idą najczęściej do ogródka e, i szukają e, jajek zostawionych przez zająca wielkanocnego, który w Holandii nazywa się Paschas.
Pasas.
Tak jest. I co w tych koszyczkach się znajduje?
Jajka.
Czekoladowe jajka i...
Czekoladowe jajka.
I cukierki.
I, i zające.
I zajączki, tak jest. Nie wiem, czy u was w domach rodzinnych panuje taka tradycja, ale jak ja byłam dzieckiem, to również jeździliśmy zazwyczaj do lasu i szukaliśmy właśnie tego, co zajączek nam zostawił. Także tu jest, to akurat jest całkiem podobne. Jeśli chodzi o różnice, to wydaje mi się, że Holendrzy nie spędzają jednak świąt Wielkiej Nocy aż tak bardzo religijnie, jak ma to miejsce w Polsce.
Ponadto zwyczaj jak święcenie pokarmów dla Holendrów jest totalnie, totalnie obcy. Tutaj czegoś takiego nie ma. Jeśli chcecie w Holandii poświęci-, poświęcić e, pokarmy, no to musicie się udać do pobliskiej jakiejś polskiej parafii, które można tutaj znaleźć. Kolejna sprawa, właśnie to śniadanie wielkanocne, jak mniej więcej wygląda. Słuchajcie, Holendrzy kładą żółty obrus na stół, nakrywają stół żółtym obrusem i oczywiście zastawa stołowa i dekoracje, wszystko jest w klimacie świątecznym. Jeśli chodzi tutaj właśnie o ten pierwszy dzień świąt, Holendrzy też bardzo często decydują się na spożywanie posiłków, tego śniadania, lunchu, nie w domu, a w restauracjach. Robi się to coraz bardziej, wydaje mi się, popularne, wyjście z rodziną, z przyjaciółmi właśnie gdzieś poza dom. Jeśli chodzi o drugi dzień świąt, dziewczyny, czy Holendrzy obchodzą coś takiego jak lany poniedziałek?
Nie.
Nie.
Nie. To jest też typowo nasza e, tradycja. Tutaj poniedziałek jest, wydaje mi się, po prostu e, dniem wolnym od pracy.
Tak.
E, sklepy, e, galerie handlowe kuszą e, przecenami. Wszystko jest pootwierane. E, także wielu, wielu ludzi decyduje się właśnie na zakupy, tak jest.
Zakupy.
Albo jeśli pogoda dopisuje, no to spędzają, tak jest, dużo spacerują, prawda?
Na spacer.
Jak jest ładna pogoda.
Tak. Na rowerach na przykład zasuwają.
Albo wycieczki rowerowe, no wszystko się zgadza. Co jeszcze, jeśli chodzi o Wielkanoc?
Ym, nie wiem.
Jeśli chodzi o szkołę, słuchajcie, nasze dziewczyny chodzą do szkoły rzymskokatolickiej i Wielkanoc jest obchodzona. Tak symbolicznie. Jak to wygląda u nich w szkole? Otóż jakiś czas przed właśnie Wielkanocą dostają listę, na której co musicie wpisać?
Wpisać, co chcemy zjeść.
Tak jest, każdy wybiera sobie, co chce zjeść, uzupełnia. Oczywiście spośród danych jakichś tam propozycji, tak?
Tak.
Tak.
Macie podane.
I, i raz można wpisać coś
E... Aha, i jedna rzecz taka ekstra, zachciewajka, okej. I później losują, wymieniają się i każdy, każde dziecko robi jednemu innemu dziecku z grupy, z klasy takie świąteczne śniadanie. Plus wiadomo, ozdabia się je dodatkowo e, słodyczami, tak, jajeczka, króliczki, jakieś ładne serwetki świąteczne, e, jasne kolory takie wiosenne, żółty, jasnozielony, co nie?
Słodyczami.
To wszystko król...
niebieski,
błękitny, o tak też. To wszystko e, króluje wtedy na, na takim ładnym e, talerzyku.
fioletowy.
I wtedy właśnie w szkole razem wspólnie siadają do mm, takiego śniadania i razem jedzą i świętują. A oprócz tego śniadania coś jeszcze?
Y, tak. Potem
Co robicie później?
Wtedy idziemy na podwórko, jak pauzę.
Okej, na przerwie?
Tak, ale mamy wtedy dwa razy. Pierwszy raz normalny, a
Dobra, wychodzicie na podwórko i co robicie?
drugi raz wtedy, gdy są czekoladowe jajka pochowane, tak.
Też szukacie, tak?
Nie trzeba chować.
Trzeba chować.
Tak.
Nie, trzeba znaleźć.
Nauczycielka mi mówiła, że będziemy musieli chować.
A, jedni chowają, pewnie
No w tym roku może...
A, a
drudzy szukają. Okej.
pewnie te mniejsze dzieci.
I, i jest jedno, i jest jedno złote jajko, jak je się znajdzie, to wtedy można wszystkie, zna- wszystkie czekoladowe jajeczka, które zostały znalezione, zabrać.
Dla siebie wziąć.
Tak.
Wow. Okej. No to widzicie, takie e, formy tutaj wielkanocnej aktywności e, u nas w szkole. O, oho, gwiazdor. <laughs>
Ej! No nie. Gwiazdo nasz mały.
Dobra, kochani, to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o Wielkanoc w Holandii.
Gwiazdor.
My idziemy na spacer dalej, bo tutaj ktoś się bardzo denerwuje i chyba e, chce iść dalej na spacer, także my lecimy.
Chcę na spacer iść.
U nas przygotowania do świąt również idą pełną parą. E, szczerze mówiąc, to trochę utknęłam w tym wirze sprzątania i przygotowywania domu właśnie do e, świąt. Pomału zaczynamy nasz dom również stroić, e, chociaż e, będzie więcej tego w przyszłym tygodniu i mam nadzieję, że od jutra wrócimy już do takich typowych mm, daily vlogów. To zobaczycie, jak my przygotowujemy się do świąt i jak to u nas e, wygląda. Na moim kanale znajdziecie nie tylko daily vlogi, ale również filmy tematyczne poświęcone nie tylko życiu w Holandii, więc zapraszam, być może znajdziesz coś dla siebie. Tymczasem dzięki serdeczne jeszcze raz za oglądanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję do następnego. Buźka, pa!